Hej, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test kosmetycznych nowości, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Słuchajcie, ja mam dzisiaj takie slow motion, tak się ze wszystkim guzdram, że to jest aż do mnie niepodobne. Zazwyczaj do nagrywania siadam przed ósmą, a dzisiaj jest prawie dziesiąta i dopiero zaczynam, więc huh. Czasem się zdarzy jakiś fuck up, nie ma co się tutaj złościć na samych siebie, po prostu czasem tak bywa. I dzisiaj mamy dosyć sporo ciekawych kosmetyków do przetestowania, między innymi podkład z Miss Sporty, o który Was pytałam ostatnio w filmie i wyraziliście ogromną chęć, żebym go przetestowała, dlatego też oczywiście test dla Was tutaj dzisiaj nagrywam. Sprawdzimy sobie też taką gąbeczkę oraz otworzymy blind boxa z Everybody London. Kupiłam go kilka dni temu i jeszcze go nie otwarłam, więc pomyślcie sobie, jak mnie tutaj wewnętrznie nosi, bo chciałabym wiedzieć, co tutaj wylosowałam. I nawet w nowościach znalazłam pisak do brwi z Max Factora. Oprócz tego mam tu Eveline oraz hean. Za wszystko zapłaciłam około stu sześćdziesięciu złotych i jeżeli macie ochotę i chcecie być na bieżąco, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz podbicia i zaczynamy. I zaczniemy sobie od pisaka do brwi. Ja uwielbiam pisaki. Zazwyczaj, tak wiecie, w moim codziennym makijażu to używam sobie albo tego z L'Oreala, albo z Maybelline. I teraz sprawdzimy sobie ten z Max Factora. Jest to nowość, nazywa się Masterpiece Micro Maker i kosztuje czterdzieści sześć złotych. Są dostępne trzy odcienie, ja wzięłam sobie numerek pięćdziesiąt Ash Brown. Ma być to łatwy w użyciu, precyzyjny marker do brwi, pozwala uzyskać realistyczny i naturalny efekt, który utrzymuje się do dwudziestu czterech godzin. Dzięki ultra precyzyjnej końcówce narysujesz włoski brwi, ale można go również używać do namalowania naturalnie wyglądających piegów. My się tu oczywiście skupimy na brwi i faktycznie jeżeli chodzi o aplikator, to jest on bardzo precyzyjny. I słuchajcie, ja na moich brwiach mam już nałożony żel, użyłam sobie tego z N Y Xa, więc brwi są utrwalone, wystarczy mi je tutaj tylko wypełnić. I zobaczymy, jak w tym celu sprawdzi się ten pisak. Jak widzieliście na przebitkach, no to faktycznie jesteśmy w stanie za jego pomocą zrobić bardzo takie precyzyjne linie, które imitują włoski, a na tym nam też zależy, jeżeli używamy właśnie tego typu produktu. Wstrząśnijmy go i działajmy. Zaczniemy sobie od końca i powiem Wam, że ma on faktycznie dosyć dobrą pigmentację i wydaje mi się, że z kolorem trafiłam idealnie, więc tutaj nie ma większego problemu, jeżeli o to chodzi, aczkolwiek zastanawiałam się, który wybrać, mimo tego, że były dostępne trzy, to zdecydowałam się na Ash Brown, bo pamiętam, że mój pierwszy pisak do brwi, który był swoją drogą z N Y Xa, właśnie miałam w tym odcieniu, więc uznałam, że dobra, chyba ten kolor mi pasuje i w sumie większość moich pisaków właśnie w tym odcieniu miałam, jak tak teraz sobie kojarzę i sięgam pamięcią, no więc to chyba nie dziwne, że ten do mnie też pasuje. Maluje się nim dosyć przyjemnie i faktycznie on sprawia, że jesteśmy w stanie sobie, wiecie, tutaj te nasze brwi zagęścić w dosyć naturalny sposób. Ja Wam za chwilę pokażę różnicę, jak skończę sobie tą jedną stronę i zobaczycie sobie porównanie między jedną a drugą, ale póki co, no nie ma lipy.
Zobaczcie sobie różnicę, no jest ona znacząca, po tej stronie brwi są mocniejsze i to zdecydowanie są też właśnie gęstsze, lepiej uzupełnione niż tutaj po tej stronie. Wiadomo, ja sobie jeszcze tutaj wszystko oczyszczę, póki co to jest tylko nałożenie tego produktu, ale no jestem zadowolona. I tak będąc z Wami szczera, to powiem Wam, że chyba ten pisak z Max Factora jest jednym z takich lepiej napigmentowanych, jakich używałam do tej pory, w sensie ten kolor jest bardzo intensywny, no i szybko się też na nim pracuje. Jak lubicie pisaki do brwi, to raczej z nim nie będziecie mieli tu większego problemu. Kolor jest ładny, fajnie nam te brwi zagęszcza, możemy sobie malować pojedyncze włoski, bądź też wypełniać oczywiście brwi tak normalnie, jak na przykład pomadą, czy cieniem, bądź kredką. Ja jednak zawsze wolałam, jeżeli chodzi o pisaki, domalowywać sobie pojedyncze włoski i też w tym celu no, sprawdza się ten pisak bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o jego wykończenie, to zastyga on na mat, co zresztą teraz też widzicie na przebitkach. Jakichś większych uwag co do niego nie mam, spełnia swoje zadanie w stu procentach. Teraz przejdziemy sobie do twarzy i podkładu, ale nałożymy go w trochę inny sposób niż zazwyczaj, no bo mam tutaj taką nowość, taką gąbeczkę. One są teraz dosyć popularne, a przynajmniej ja widziałam już jakiś czas temu na TikToku, że bardzo podobna gąbeczka właśnie do tej, tylko że z Hebe, no po prostu robi furorę, jeżeli chodzi o nakładanie podkładu, ale stacjonarnie nigdy tej gąbeczki nie widziałam. I ostatnio w Rossmannie natknęłam się na taką z tej firmy. Kosztowała ona jedenaście złotych, ona ma w sobie te włókna rubycell. Jest to bezlateksowa gąbeczka do makijażu, można używać jej na mokro i na sucho. Ma trójkątny kształt umożliwiający dotarcie do trudno dostępnych miejsc. Ona jest bardzo przyjemna w dotyku, a z drugiej strony mamy taki materiał a la skóra. No i oczywiście, żeby wsadzić palec, i będziemy sobie sprawdzać, jak ona nałoży nam podkład. Zobaczymy faktycznie, czy jest się tutaj czym zachwycać. A podkład, który sprawdzimy sobie, to jest właśnie ten z Miss Sporty. Chcieliście, żebym go przetestowała, bo ja się Was, wiecie, zapytałam, powiedzieliście, że tak, sprawdzaj, no to sprawdzamy. Nazywa się on Perfect to Last i kosztuje trzydzieści dwa złote. Jest dostępnych sześć odcieni, ja mam numerek dwadzieścia Neutral. Ma być to trwały, matujący podkład pięć w jednym, który daje satynowo-matowe wykończenie aż do trzydziestu godzin. Ma wyrównywać koloryt i wygładzać skórę, a do tego ma wzmacniać barierę ochronną. Posiada S P F pięćdziesiąt, ma być wodoodporny i odporny na wysokie temperatury. Umożliwia budowanie krycia, nie tworząc efektu maski. I on jest zamknięty w takiej zwykłej tubce. Jeżeli chodzi o jego konsystencję, jest ona dosyć kremowa, a kolorek wygląda no na dosyć ciemny. Zobaczymy, jak to wyjdzie u mnie na twarzy. To znaczy ja już wiem, ale wy jeszcze nie wiecie. I zobaczmy, jak sprawdzi się ta gąbeczka. Jestem bardzo ciekawa, jak rozprowadzi właśnie podkład. Ej, super sobie poradziła. Bardziej ona wydaje mi się, że robi nam taki efekt, jakby to powiedzieć, delikatniejszy niż na przykład Beauty Blender. Nie wiem, jak to opisać, ale bardziej naturalnie wygląda ten podkład. Ciekawe, bo nigdy nie miałam, wiecie, takiej gąbeczki do podkładu. Jeżeli chodzi o wykończenie tego z Miss Sporty, to ona, jak możecie zobaczyć, jest no takie bardziej świetliste. Ja tutaj matu nie widzę za bardzo.
Bardziej satyna, ale lecąca w taki dosyć mokry efekt. No jest to widoczne, tu nie ma co ukrywać. Matowa to będę, jak się przypudruję chyba. Też kolor wydaje mi się, że nie jest tak dobrze do mnie dopasowany, ponieważ no miałam delikatny problem. Ten najjaśniejszy wydawał mi się aż za jasny, aż taki biały i dlatego wzięłam ten, chyba drugi on jest w kolejności i po prostu no jest trochę za ciemny. Potrzebowałabym go tutaj rozjaśnić, on by się lepiej u mnie sprawdził latem, gdy jestem bardziej opalona. No i teraz zobaczmy sobie, jak tutaj po drugiej stronie będzie się go nakładało i też nie ma tutaj najmniejszego problemu. Ale wiecie, co Wam powiem? Nie wiem, czy jestem jeszcze przekonana, tak wiecie, w stu procentach do tej gąbeczki, czy może jednak wolę nakładać podkład tak, jak nakładam normalnie, czyli no moim beauty blenderem. Myślę, że jest to kwestia przyzwyczajenia, bo ona też serio sobie świetnie radzi. Wiecie co, przy pracy na tej gąbce, jak tutaj działam przy nosie, to trzeba być bardzo ostrożnym i faktycznie dobrze tutaj wszystko, wiecie, doklepać. Muszę go też nałożyć na szyję, no bo jak widzicie, jest dosyć spore odcięcie, no i ta różnica jest no znacząca tutaj, więc dla wewnętrznego mojego komfortu i spokoju po prostu go tutaj dam. Zobaczcie sobie różnicę. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, to jestem zadowolona. Myślę, że jest to fajna alternatywa dla Beauty Blendera. Nie zrobiła ona nic tutaj złego z podkładem, bardzo ładnie go rozprowadziła. Natomiast jeżeli chodzi o podkład, to tutaj się delikatnie nie zgodzę, że to wykończenie jest takie satynowo-matowe. Bardziej bym powiedziała, że ono jest takie delikatnie mokre, nawilżające. Bardzo dobrze wygładza i wyrównuje koloryt skóry. Jeżeli chodzi o jego krycie, to jest ono niskie w stronę średniego. Wiadomo, możecie go sobie tutaj dokładać, ale jak macie jakieś większe niedoskonałości, no to będą one przebijały. Ale podkład bardzo ładnie się wtopił w skórę, też dobrze połączył się z korektorem, który miałam wcześniej nałożony pod oczy. Sam wygląd go jest prześliczny i póki co nie mam większych uwag, zobaczymy, jak on się utrzyma przez cały dzień. Poza kamerą nałożyłam sobie bronzer, użyłam sobie tego z Maybelline, używam go ostatnio non-stop i teraz przejdziemy do pudru. Jakiś czas temu testowałam Wam z Eveline taki sypki puder w różowym opakowaniu, on się nazywał Blur Me i z tej serii jakby wyszły jeszcze dwa inne i teraz sprawdzimy sobie ryżowy. Nazywa się on Rice Powder i kosztuje trzydzieści siedem złotych. Jest to transparentny puder o silnym działaniu matującym, natychmiast redukuje nadmiar sebum i niepożądany połysk. Wygładza cerę i optycznie zmniejsza widoczność porów i niedoskonałości. Jest odpowiedni dla cery tłustej, mieszanej i normalnej. On tutaj na puszku, jak możecie zobaczyć, jest bialutki i zacznę od nałożenia go na te okolice pod okiem i faktycznie już tutaj za jednym pociągnięciem mamy efekt blura, mamy efekt wygładzenia. Ej, ślicznie wygląda. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy stronami. Tu efekt Photoshopa, piękne, zahamowane świecenie w tym miejscu. No, bardzo się cieszę, bo jak wiecie, ja się nie lubię za bardzo świecić. I fajnie sobie poradził z zahamowaniem właśnie świecenia tego podkładu, które było no tutaj dosyć spore i teraz wygląda to bardzo dobrze i jestem zadowolona. Mam nadzieję, że ten efekt utrzyma się jak najdłużej. W przypadku tego opakowania mamy też ten antywysypowy system zastosowany, ale powiem Wam delikatnie, coś tutaj w moim nie gra, bo się wysypuje mimo tego, że jest zamknięty. Ten różowy bardzo mi się Spodobał, też go używam w moim codziennym makijażu. Świetnie się sprawdza, dosyć długo trzyma ten matowy efekt, więc mam nadzieję, że tak samo będzie też w przypadku tego, bo naprawdę jest bosko. Ostatnio też testowałam Wam bardzo przyjemny puder z Max Factora, taką nowość i powiem Wam, że też sprawdził się świetnie, ale ten test zobaczycie prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, więc nic więcej nie zdradzam. Jeszcze sobie buzię omiotę tak z nadmiaru, wiecie, dużym pędzelkiem i zaraz zobaczycie sobie tutaj przebitki przed i po. No efekt genialny, pięknie zahamował świecenie, czyli jest faktycznie tak jak mówił producent. Efekt matowy w stu procentach, fajnie się też sprawdził tutaj na tej okolicy pod okiem. Póki co nie wygląda sucho, zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało na przestrzeni całego dnia. Przepięknie wygładził, przepięknie zniwelował też pory. Twarz jest taka, wiecie, gładziutka, aksamitna i nigdzie on się też brzydko nie odznacza, nigdzie go nie widać. Bardzo fajnie stopił się z produktami, które mam już na twarzy i jak na razie zapowiada się on bardzo dobrze. Kolejno sprawdzimy sobie przepiękny, rozświetlający róż z hean. Nazywa się on Glow Baby i kosztuje dwadzieścia dwa złote. Jest dostępnych sześć odcieni, ja mam numerek zero pięć Crave. Ma otulać policzki świetlistym kolorem, dodając świeżości i zmysłowego blasku. Wydaje mi się, że tam w szafie widziałam takie typowo rozświetlające odcienie w sensie bez bazy kolorystycznej. Ja się tutaj skusiłam bardziej właśnie na róż z efektem rozświetlenia, bo tak mi się spodobał ten kolor, że no nie szło przejść koło niego obojętnie. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało na policzku. Ten odcień jest taki delikatnie różowy i sam też produkt jest bardzo delikatny, ale widzicie to rozświetlenie, które on zapewnił. Bardzo taki ładny efekt, nienachalny. Oczywiście ja go sobie tutaj dołożę, żeby nie było, bo chcę zobaczyć, czy możemy sobie to tutaj zbudować, bo na pędzelku jest dosyć intensywny, aż tak intensywnie na twarzy nie wyszedł. No chyba że teraz jak dołożyłam drugą warstwę, to jest zdecydowanie lepiej. No piękny. Zobaczcie sobie z bliska te różnice. On też nie robi ciemniejszej poświaty i jest właśnie taki nienachalny. On tutaj jest, daje nam delikatny kolor, bardzo ładne rozświetlenie, no i ślicznie wygląda. Cieszy mnie w nim to, że jest tutaj w sumie większe rozświetlenie niż kolor tego różu, bo wiecie, jeżeli chcielibyśmy sobie stopniować właśnie bardziej tutaj efekt rozświetlenia, no to możemy to zrobić bez uszczerbku na tym, że będziemy mieć bardzo mocno różowy policzek. Dosyć szybko się też na nim działa, raczej nikt z Was nie będzie miał z tym problemów. Zobaczcie sobie różnicę na przebitkach. Jeżeli szukacie rozświetlacza z taką domieszką różu, to jak najbardziej. W ogóle mogę Wam ten kolor polecić, bo jest bardzo uniwersalny. Faktycznie nam on też dodaje takiej świeżości, takiego delikatnego koloru. Wiadomo, w miarę dokładania warstw tutaj no ten kolor, który jest w tym produkcie, no bardziej się zaczyna wybijać, ale też macie większe rozświetlenie. Skusiłam się też na Blind Boxa z Everybody London, więc zobaczymy, co dropniemy. Ja go kupiłam od razu, jak on się pojawił tylko w Rossmannie i pomyślcie sobie, że od tego czasu on jest zamknięty, ja go nie otwierałam, więc zobaczcie, jaka samokontrola tutaj u mnie.
Jaka cierpliwość, aż sama siebie nie poznaję, naprawdę. I może słów kilka o tym blind boxie, co to w ogóle jest, jak to działa. To jest taka nasza kosmetyczna wersja Labubu. W normalnej cenie ten blind box kosztuje czterdzieści złotych, ja go kupiłam za około dwadzieścia siedem i zawiera on jeden z wariantów balsamu do ust z peptydami. Każdy balsam zawiera zawieszkę, którą możemy przyczepić na przykład do torebki. Cztery balsamy mają delikatne kolory i korzenny zapach, a Secret to bezbarwny błyszczyk o słodkim zapachu. Ja z moją miłością do zapachu korzennego błagam tutaj o Secreta. Jak zawsze wiecie, to mi jest raczej tam obojętne, co wydropię, tak tutaj błagam o Secret. Nie, ja to muszę otworzyć czymś tutaj przeciąć, bo wiecie, to jest tak tutaj zaklejone i ciężko mi paznokciami to podważyć. Jednej rzeczy uważam, że tu zabrakło, mianowicie tego, że zawsze na opakowaniach jest napisane, co możecie tutaj wylosować, a w tym przypadku no nie ma takiej informacji i to takie jest trochę, że wiecie, że było to tylko w sumie na standzie, co możecie wydropić, a na opakowaniu no już tego nie ma. Otwieramy. Ucieszę się z każdego, ale błagam, niech to będzie ten sekretny, który ma mieć taki przyjemny, słodki zapach. Ej, ciężko się to otwiera. Chwila, nie patrzę, wy zobaczycie jako pierwsi, co mi tutaj wypadło i co my tu mamy. Boję się otworzyć oczy. A, mam taki ładny brązowy. W sumie kolor jest prześliczny. I już czuję ten korzenny zapach, mimo że on jest zamknięty. Ale to wiecie, to tylko moja tutaj fanaberia. Fajnie to wygląda i spoko, że możemy sobie to przywiesić do torebki. Fajny gadżet, spoko. Mi się trafił odcień Only. Proszę bardzo, taki oto. I on ma taki delikatny kolor, bardzo mocno czuć ten korzenny zapach. Naprawdę. Nałożę sobie tutaj też tę konturówkę od nich i myślę, że będzie ona tutaj idealnie pasowała. W ogóle widziałam gdzieś chyba na TikToku mi to mignęło, że jakaś dziewczyna kupiła sobie tego blind boxa i dosłownie miała puste opakowanie. Nie było w nim produktu i sobie tak myślę, Boże, współczuję. Mi się chyba tak jeszcze nigdy nie zdarzyło, że kupiłam produkt i wiecie, był pusty. A wiadomo, czasem błędy w produkcji się zdarzają, no tak bywa, jak wszędzie. Konturówkę nałożyłam i teraz przejdę do nałożenia tego balsamu, ale powiem Wam, że nie mam takiego parcia na to, żeby zdobyć tego secreta w takim sensie, że wiecie, no chciałam oczywiście jak najbardziej, ale też cieszę się, że ten wylosowałam, bo jest bardzo ładny. Zobaczcie, jak ślicznie na ustach wygląda. Bardzo mocno tu przy tej aplikacji czuć ten korzenny zapach i jak dla mnie jest on tak samo dobry jak ten balsam z peptydami, który kiedyś Wam tu testowałam. Bardzo przyjemny, fajnie nawilża, jakichś większych uwag co do niego nie mam. Zobaczcie sobie teraz różnicę, bardzo ładnie się prezentuje na ustach, są one bardziej nawilżone, mamy tutaj lekki kolorek, który też uważam, że będzie większości z Was pasował, bo on jest taki nienachalny. Usta się nie kleją, mamy je przepięknie nabłyszczone i produkt też z nich nie spływa, wiadomo, nie nakładajcie go tutaj w zbyt dużej ilości. I na chwilę obecną to tyle, zobaczymy się później na podsumowaniu. Zaskoczona jestem, nie ukrywam, że nie jestem jakoś bardzo mocno wyświecona, ale teraz omówimy sobie wszystko po kolei i powiem Wam, co jest tutaj interesującego, a co nie.
Zaczniemy sobie może od tego pisaka do brwi. On mnie bardzo pozytywnie tu zaskoczył, bo jak możecie zobaczyć, no po czasie trwałość jest tutaj świetna. Nic się z tymi brwiami nie stało, nic się nie rozmazało, są w dalszym ciągu bardzo intensywne. Co najważniejsze, ładnie to wygląda i praca na nim była bardzo prosta. Naprawdę dobra jest tu pigmentacja, jeżeli chodzi o kolor i powiem tak, że jeżeli Was on zainteresuje, to radziłabym się tutaj jak coś na niego czaić na jakiejś fajnej promocji. Ja pisaki do brwi uwielbiam i tego też będę bardzo chętnie używała. Jeżeli chodzi o tego blind boxa, to wiadomo, nie jest to konieczność, nie musicie tego kupować. Ja ogólnie bardzo lubię te balsamy od nich, te z peptydami i dlatego też się na niego zdecydowałam, bo ten, który mam, no to już mam praktycznie na wykończeniu i będę sobie teraz używała tego, który wylosowałam. To są bardzo przyjemne produkty, które fajnie nawilżają wasze usta. Jak lubicie się bawić w takie blind boxy, to ok, ale też oczywiście z umiarem. Ja nie zamierzam kolejnych kupować, bo po co, wylosowałam ten i on mi wystarczy. Jeżeli chodzi o ten balsam, to tak ogólnie Wam tutaj powiem, że jeżeli chodzi o trwałość, no to jest tutaj tak przeciętnie, no bo to nie jest produkt zastygający, musicie go sobie w ciągu dnia poprawiać, on dosyć łatwo schodzi, ale za to na plus przemawia to właśnie nawilżenie, o którym mówiłam, to, że zapewnia nam piękny taki nienachalny kolor i że cudownie na ustach wygląda. Teraz właśnie na ustach mam go z inną konturówką, bo użyłam sobie tej z Claresy, którą Wam ostatnio testowałam i chciałam zobaczyć, jaka będzie różnica, no i delikatnie się różni pomiędzy tym, co było rano, a tym, co jest teraz. Więc też wiadomo, tutaj w zależności od tego, co użyjecie jako bazy, będziecie mieli różny efekt. Ta gąbka mnie też bardzo zaciekawiła, bo bardzo dobrze się za jej pomocą nakłada podkład. Fajnie się on tutaj do naszej twarzy przykleja, nie ma tutaj żadnych problemów, rozprowadza go równomiernie, więc no fajna alternatywa dla Beauty Blendera. I niedroga, bo teraz zauważyłam, że na promocji ta gąbeczka jest za sześć złotych z groszami. Omówmy sobie teraz puder. Jeżeli o niego chodzi, to bardzo mi się podoba to, że on w miarę długo utrzymał ten matowy efekt na mojej skórze, zwłaszcza patrząc na to, że ten podkład, który mieliśmy, był taki troszeczkę no mokry, a wiemy, jak to się często kończy przy mojej cerze, więc jest dobrze. Fajnie tu zahamował świecenie, wiadomo, ja może musiałabym się tutaj poprawić w ciągu dnia, ale myślę, że wystarczyłoby tylko raz i będę tu zadowolona. Pięknie wygładza, pięknie stapia się ze skórą. Jeżeli miałabym powiedzieć, który z tych pudrów, które testowałam Wam z tych nowości z Eveline jest lepszy, czy ten Blur Me, czy właśnie ten ryżowy, to uważam, że każdy z nich ma swoje plusy, ale ogólnie są bardzo do siebie podobne i dobrze sobie radzą z zahamowaniem świecenia, więc zwłaszcza właśnie dla cery mieszanej i tłustej będą one tutaj strzałem w dziesiątkę, a już na pewno strzałem w dziesiątkę będzie właśnie ten ryżowy. Nie zmienia on też koloru podkładu, nigdzie nie wygląda brzydko ani sucho, też na okolicy pod oczami wygląda bardzo dobrze. I tutaj też na tej okolicy pod okiem możecie zobaczyć, jak ładnie ten mat jest utrzymany w dalszym ciągu. Bo w sumie tak najbardziej to wyświeciłam się na brodzie oraz tu na nosie, trochę na czole. Wiadomo, policzki się błyszczą, no bo mieliśmy tutaj rozświetlający róż, więc serio w przypadku tego pudru jest naprawdę dobrze. To jak róż wywołam tutaj do tablicy, to omówmy go sobie teraz. Ja Wam powiem, że jest to jeden z moich ulubionych produktów z tego testu, wiecie, bo on jest taki nienachalny, naprawdę bardzo mi się podoba to, jak na żywo on wygląda.
Być może kamera trochę go zjadła, ale na żywo jest cudownie. On tutaj w dalszym ciągu jest i prezentuje się prześlicznie. To jest właśnie bardziej taki rozświetlacz z domieszką różu, tak jak Wam mówiłam wcześniej. Jest to taki, powiedziałabym, bezpieczny produkt dla osób, które boją się, że przegną właśnie z różem, bo wiecie, nie zawsze pigmentacja musi być bardzo wysoka. Czasem wystarczy właśnie taka po prostu normalna, codzienna. I to też jest ok. Co jest też tutaj ważne i istotne, ten rozświetlacz nie robi ciemniejszej poświaty. Też cena nie jest tutaj jakaś odstraszająca, bo na promocji można go za fajne pieniądze kupić. No i myślę, że to będzie też taki uniwersalny produkt, który nawet możecie sobie używać na powieki jako takie delikatne rozświetlenie. Bardzo jestem z niego zadowolona i nie spodziewałam, że aż tak bardzo mi się właśnie on spodoba, bo zazwyczaj jeżeli chodzi o róże, to wolę jednak matowe, ale ten właśnie wygrał tym, że jest taki troszeczkę no inny. To jest coś ciekawego. Nie umiem Wam opisać, o co mi tu chodzi, ale po prostu no podoba mi się. Na troszeczkę dłużej przysiądziemy tutaj przy tym podkładzie. Ja wiem, że ja tutaj nie do końca trafiłam z kolorem, ale też uważam, że nie ma tragedii tu po czasie. Jest po prostu minimalnie dla mnie za ciemny i to tyle. Jeżeli chodzi o trwałość, uważam, że jest bardzo dobra, bo delikatnie zszedł mi on z nosa oraz z brody, ale też nie ma tragedii, serio. Jego krycie jest tutaj maksymalnie średnie, ale raczej bym powiedziała, że takie nisko-średnie. Jakieś większe niedoskonałości będą Wam przebijały, bardzo dobrze wyrównuje strukturę skóry oraz wyrównuje też super zaczerwienienia. No i też bardzo ładnie się prezentuje na twarzy. Tu niby mieliśmy mieć efekt matowo-satynowy, ja bym bardziej powiedziała, że był on taki delikatnie mokry. Podkład daje fajne uczucie nawilżenia, ale delikatnie uważam, że lepiej się on sprawdzi dla cery normalnej i suchej. I nie zrozumcie mnie tutaj źle, bo przy mojej cerze mieszanej też jest tu dobrze, ale jednak u mnie czy u cery tłustej będzie większe prawdopodobieństwo szybszego wyświecenia się. I wiadomo, to wyświecenie nie jest też bardzo tragiczne po czasie, ale jednak występuje i o tym Was chcę tutaj poinformować. Jeżeli chodzi o całą resztę, czy on się gdzieś mi jakoś brzydko ściastkował, czy gdzieś wygląda sucho, to nic takiego nie ma miejsca. Też po czasie nie ma tu efektu takiego oleju na skórze. On bardzo ładnie wygląda sam w sobie. Jestem tu bardzo pozytywnie zaskoczona, ale często się zdarza przy podkładach z Miss Sporty, przynajmniej u mnie, że one naprawdę spoko wyglądają, więc bym się go tu nie bała i oceniłabym go nawet na taką czwórkę z dużym plusem. Dla osób, które szukają takiego codziennego podkładu, to myślę, że jak najbardziej. Tylko dopasujcie sobie dobrze kolor. Więc całkiem pozytywnie wyszło w dzisiejszym teście, ale dajcie mi oczywiście znać w komentarzach, co wy myślicie o kosmetykach z tego testu, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!